Rock Radio.
To, czy to jest prawda, czy nie, my nie wiemy, my dojdziemy do tej prawdy, ale to może zaszkodzić, więc dlatego staramy się równoważyć nasze śledztwo i naszą życzliwość wobec bohaterki.
Ta życzliwość jest olbrzymia. Zresztą do każdego bohatera naszej audycji.
Czy są jakieś firmy, które dzielą się życzliwością?
Wiesz co, ze względu na wiek to myślę, że Łąga i Wigus tutaj pasują i nasuwają się same.
Co jeszcze?
E, może Provident.
Provident przyjacielem każdego celebryty z T V N.
Konsultantami są rejestrowane.
Dzień dobry, Marta, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, Rusin, moje nazwisko. Proszę pani, jestem zainteresowana u państwa w Providencie pożyczką. E, jaka jest procedura, proszę powiedzieć, co ja mam zrobić teraz?
Dobrze, w takim razie wypełnimy e, wniosek. Poproszę godność.
E, Rusin Kinga.
Słyszę męski głos, ja przepraszam, jeżeli uraziłam, natomiast e, nie poproszę PESEL.
No troszkę, tak, to jest mój głos. osiem dwa siedemnaście.
Tak? Tak?
Nie, przepraszam, bo jest miesiąc, jest drugi, więc to jest zero trzy siedemnaście cztery dwa siedem cztery trzy.
Tak? Tak? PESEL jest błędny. Poproszę jeszcze raz.
osiem dwa siedem trzy siedem trzy, tak.
Tak? Jeszcze raz. zero dwa zero dwa siedem trzy.
Tak.
I poproszę dalej.
cztery pięć
Jeszcze raz. osiem dwa.
cztery trzy dwa osiem siedemnaście dwadzieścia cztery trzydzieści dwa.
I dalej. Tak? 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 Natomiast teraz PESEL jest za długi. PESEL to jest jedenaście cyfr z dowodu.
Aha.
Jeżeli to jest starsza wersja dowodu, to nie po tej stronie, gdzie jest zdjęcie, tylko na odwrocie w prawym górnym rogu.
Aha. Rozumiem. Czy jeszcze raz?
Tak, poproszę.
osiem trzy dwadzieścia cztery trzynaście zero dwa siedem pięć dwadzieścia.
Tak? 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 Przypomnę tylko o rejestracji rozmowy i podawanie danych osób trzecich jest karalne. To są pana da- dane osobowe.
A, to afera będzie. To dziękuję, do widzenia. O.
Proszę Państwa, nasza audycja, tak jak kosmetyki Patent Rub, była tonizująca i łagodząca.